Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przyszła do mnie paczuszka od Pałkersona. Jako że nie było od niego żadnych paczuszek już bardzo długi czas, jestem naprawdę ciekawy, co znajduje się w środku. Bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Paczka na pierwszy rzut oka jest pięknie zapakowana. Zobaczymy, jak będzie w środku. Skontaktowałem się z nim w sprawie moździerza, na którym mi bardzo długo zależało i nigdzie nie mogłem go znaleźć. Na szczęście posiadał i powiedział, że wesprze mnie do mojej kolekcji, ponieważ tego produktu jeszcze nie udało mi się do tej pory zdobyć, dlatego z po prostu ogromnym takim, no nie wiem, no bardzo, bardzo długo po prostu czekałem, nie? Także to było coś wyjątkowego. Tutaj jest oczywiście kartonik, jakieś buty czarne. Okej, ale myślę, że zawartość również Was pozytywnie zaskoczy. Kartonik jest oczywiście niewielki, natomiast myślę, że niewielkość ma znaczenie, a to, co ma w środku. Wow, pakowanie naprawdę pierwsza klasa. Zobaczcie, jak się prezentuje paczuszka. Tak to wygląda. Zdejmujemy folię bąbelkową. Uhuhuhuhu. Mały upominek na urodziny. Wszystkiego najlepszego. Pałkerson. Zobaczmy. Jest to takie coś. Bardzo, bardzo dziękuję za taki oto upominek. Jest to nasze wspólne zdjęcie w Radomiu. Osób nie będę pokazywał, ale naprawdę jest to mega, mega miłe. Dziękuję bardzo za ten oto prezencik. A teraz przechodząc do dalszej części paczki, mamy tutaj coś malutkiego, o czym nawet nie wiedziałem. A nie, jednak już coś zaczynam kojarzyć. Ahaha, zapomniałem nawet o tym produkcie. Coś świetnego. Są to cyrkoblicy od Hestii. Takie malutkie, 10 sztuk w maluteńkim opakowaniu. Żółta etykieta z tyłu. Tak się prezentuje. Jak widzicie, o, coś takiego. Jest naprawdę świetna. Tych cyrkobliców jeszcze nie miałem, a więc dziękuję, że mogę je dołączyć do mojego muzeum. A więc zabieramy, zdejmujemy folię. Uhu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 . Świetnie to wygląda. Tego produktu również nie miałem. I są to gromy od Super Powera. Tak się prezentują. Jest tu 6 sztuk takich papierowych petard w opakowaniu. Tak wygląda cała paczuszka. Etykieta wygląda w ten sposób. O.
Petardy. Coś takiego. Stare petardy kojarzą się mi z początkami, kiedy zaczynałem interesować się pirotechniką. Mają już troszeczkę lat, nie są mocne, no ale na pewno dobrze mi się kojarzą z czasami, kiedy zaczynałem. Wtedy dużo osób z nich strzelało. Pamiętam początki filmików na YouTubie, kiedy ludzie nagrywali różnego rodzaju destrukcje tymi petardami. Robili różne rzeczy, które w ogóle były, no, niezgodne z instrukcją i były dosyć ryzykowne z tymi petardami. Używali ich do destrukcji różnego rodzaju przedmiotów, no co wiadomo jest dosyć ryzykowne. Warto korzystać z petard, tak jak jest to zawsze na instrukcji, na wyciągniętej ręce odpalać, żeby nic się nie stało. No są to petardki, które kojarzą mi się z szaleństwami z lat młodości. Także fajnie, dziękuję. No i przechodzimy do kolejnego produktu, jakim jest i tego produktu również nie miałem. Są to pikolaki z tego co widzę na NWP od Tropika. Tak się oto prezentują. Jest to K0201S, 60 sztuk od Tropika. Jak dobrze kojarzę, są one na NWP. Coś takiego. Fajne, fajne pikolaczki. Tych nie miałem, miałem tylko i wyłącznie wersję z certyfikatem CE. No i na sam koniec zostawiłem, myślę, najciekawszy produkt do tej pory. I jest to w zasadzie produkt, dlaczego poprosiłem o tą paczuszkę, która do mnie przyjechała. Jak widzicie, jest to maluteńki moździerzyk, o którym część osób nawet nigdy nie słyszała. Tak się prezentuje. Myślę, że pudełko możemy dać już na bok. A moździerz prezentuje się w ten oto sposób. Jest zachowany po prostu w idealnym stanie. Jest to moździerz Mini Festival Balls od Tropika. Prezentuje się wręcz wyśmienicie. 6 ładunków, maluteńki na NWP 1.4G ADR UN 0336. Bardzo, bardzo fajny moździerz. Po prostu jest on wyśmienity. I z nim wiąże się bardzo ciekawa historia, o której jeśli chcecie, będę mógł wam kiedyś opowiedzieć. Jest to maluteńki moździerz, ale wiąże z nim się wyjątkowa historia. No i cóż, tak się prezentuje cała zawartość paczki. Jest ona wprost wyśmienita. Moździerz, na który bardzo długo czekałem, ciekawe gromy, o których nawet nie wiedziałem, że je dostanę. Świetne cyrkoblicy malutkie z Hestii, no i pikolaki na NWP. Może i niewielka paczka, ale dla mnie naprawdę cenna. A wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie hashtag miniballs, a ja przypnę wam serduszko. Na wszystkie komentarze odpowiadam, no i oczywiście wszystkie czytam. No i piszcie, jakie kolejne filmy chcecie zobaczyć w najbliższym czasie na kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Pozdro!